Rak jelita grubego występuje najczęściej u osób powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia. Choroba jest niebezpieczna, gdyż przez długi czas nie daje żadnych objawów. Niepokojącym wskaźnikiem jest fakt, że u od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent chorych patologię wykrywa się w stadium I i czwartego. Do złośliwego zwyrodnienia błony śluzowej jelita grubego dochodzi pod wpływem wielu czynników, do których zaliczają się rakotwórcze czynniki środowiskowe, w tym odżywianie. Do głównych czynników wywołujących raka jelita grubego zalicza się choroby zapalne przewodu pokarmowego, choroba Leśniowskiego Crohna, zapalenie jelita grubego, polipy gruczolakowate podatne na złośliwość. Wiek podeszły. Najczęściej nowotwór rozwija się u osób w starszym wieku, od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu lat. Predyspozycje genetyczne. Choroby dziedziczne zwiększają prawdopodobieństwo zachorowania na raka. Nieprawidłowe odżywianie. Najczęściej guz tworzy się w tych częściach jelita, w których dochodzi do opóźnienia treści pokarmowej. W grupie ryzyka znajdują się również osoby spożywające małe ilości błonnika roślinnego, który pobudza perystaltykę jelit i przyspiesza ich usuwanie. Otyłość. Osoby z nadwagą mają zwiększone ryzyko zachorowania na raka. Siedzący tryb życia, palenie tytoniu i nadużywanie alkoholu. We wczesnym stadium objawy raka jelita grubego nie są widoczne. Ale u jednej trzeciej pacjentów w momencie potwierdzenia diagnozy występują już przerzuty do wątroby i płuc. Objawy raka jelita grubego są różnorodne i zależą od umiejscowienia i rodzaju guza, jego rozmiaru, obecności przerzutów do odległych narządów i innych czynników. Podczas wizyty onkolog przede wszystkim wyjaśnia dolegliwości pacjenta i specyfikę przebiegu choroby. W przypadku wykrycia raka odbytnicy w naszym ośrodku wykonujemy pełen zakres istniejących zabiegów chirurgicznych. Brzuszno-kroczowe wycięcie odbytnicy, całkowite usunięcie odbytnicy przy pomocy urządzenia zamykającego odbyt, utworzenie trwałego, nienaturalnego odbytu na przedniej ścianie jamy brzusznej. Resekcja brzuszno-odbytnicza, usunięcie odbytnicy z zachowaniem zwieracza odbytu. Resekcja brzuszno-odbytnicza ponadodbytnicza, usunięcie odbytnicy z zachowaniem zwieracza odbytu i części odbytnicy. Resekcja odbytnicy przezotrzewnowa, przednia, usunięcie odbytnicy z zachowaniem zwieracza odbytu i zachowaniem znacznej części odbytnicy. Operacje ekonomiczne, przezodbytnicze wycięcie guza. Elektrowycięcie guza. Jednym z głównych kierunków współczesnej onkologii, w tym również naszego ośrodka, jest utrzymanie wysokiego poziomu jakości życia pacjentów po leczeniu.
Dlatego liczba zabiegów oszczędzających zwieracze, zabiegów z zachowaniem aparatu blokującego odbytnicy, w naszym ośrodku jest jak najwyższa i wynosi około dziewięćdziesiąt procent. Aby powstrzymać proces onkologiczny, ważne jest prawidłowe odżywianie. Dieta powinna zawierać odpowiednią ilość produktów dostarczających witaminy, a także produktów bogatych w błonnik. Normalizuje trawienie i pomaga zapobiegać zaparciom. Nie można również całkowicie zrezygnować z produktów mięsnych, które są źródłem białka, żelaza i energii. Aby jedzenie było łatwostrawne, należy jeść często i w małych porcjach. Pokarm należy dokładnie przeżuwać.